Siemanko, witajcie. Chcecie podłączyć bezprzewodowy jakby czujnik i odbiornik do waszego pieca, tylko tutaj musicie wiedzieć, że to jest Logamax UO42 24K 24K KW. No jak to podłączyć do niego tą drogę radiową, że tak powiem, no to musimy nasz odbiornik, pokazuję jak on wygląda. Tu odbiorniczek jest ładny. To jest ten Auraton RX, żeby działał później z naszym nadajnikiem. Tu mamy takie dwa kabelki H1 i H2. Po usunięciu tego mostka musimy tam je podłączyć. Nie może mieć zasilania właśnie zewnętrznego, nic takiego, ten nasz odbiornik, tylko musi być przeznaczony na 230 V, mieć swój kabel, który można podpiąć. Tutaj H1, H2, a jak go nie ma, musi być mostek. No i później działa z tym naszym czujnikiem, który rozstawiamy w pomieszczeniu, nie? W pokoju czy gdzieś tam. Już zaraz pokażę ten czujnik i ten mostek. Tu mamy ten mostek, a tu mamy ten czujnik, o który chodzi. Nadajnik. Tu też jest H1 i H2. No, tylko pamiętajcie, że tego nie możecie robić. Ja byłem zmuszony do tego, żeby zrobić, bo awaria mi się stała w weekend i nie miałem ogrzewania. Musiałem zacząć coś kombinować i przez to się dowiedziałem, także to co robimy, no to musi być wyłączony z gniazdka, nie może być podłączony w ogóle do prądu. Znaczy, jak ja to robię, to w ogóle nie jest podłączony do prądu, no nie może być podłączone, cokolwiek byśmy tu nie robili, nie? Ale jeżeli stricte chodzi o tutaj podłączenie odbiornika, żeby to szło drogą radiową, dawało nam sygnał, no to właśnie musimy tutaj to połączyć. I pamiętajcie, to odnosi się tego Buderusa, nie? Buderusa UO42 24 KW. Także taka budowa. Nie opowiadam o niczym innym. Coś mi tam spadło, ale tak czy siak nie możemy tego sami robić, tylko to musi jakby robić serwis. Ale tutaj jest poniżej 50 kW, także Zresztą, no nie możemy tego robić. Ja pokazuję, co zrobiłem ja i jak to wyszło, jak ja wymieniałem u siebie płytę główną, nie? Dobra, na ten odcinek to już wszystko. Aha, jeżeli się okazało pomocne tak naprawdę i za podłączenie czegoś takiego, no to jest niemały koszt, bo nie przyjechałby tego Wam serwisant zrobić za darmo. Jeżeli coś mogło być pomocne, jest zbiórka otwarta u mnie na kanale. Możecie wesprzeć kanał jakąś lekką kwotą, choćby nawet, nie wiem, 2, 5 czy tam złotówka i będzie spoko, jeżeli uznacie, że na tyle moja pomoc była przydatna, że możecie to zrobić. Kilka kliknięć i wlatuje na moją legalną zbiórkę, która jest w opisie kanału. A jakbyście chcieli coś więcej na temat tego pieca, jak serwisować lub jak zaoszczędzać na ogrzewaniu gazowym, kotłach gazowych czy piecach gazowych, także zajrzyjcie na moje playlisty, tam dowiecie się jeszcze więcej. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.